Cześć! Dzisiaj chciałabym pokazać Wam ćwiczenia na mięśnie brzucha. Będziemy wykonywać 3 ćwiczenia od razu po sobie. Pierwsze ćwiczenie będzie miało 15 powtórzeń, drugie będzie miało 20, natomiast trzecie będzie miało znowu 15. Także zapraszam do ćwiczenia. Więc tak, ustawiamy sobie piłeczkę w odcinku lędźwiowym, nogi ugięte, ręce za głową, nieskleszczone łokcie szeroko, patrzymy się w sufit i wykonujemy 15 spięć brzucha. Raz, dwa. Oddychaj, wydech. 5, 6, 7. Brzuszek się ładnie napina. 8, 9, 10. Tak, jest jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Ok, świetnie, przechodzimy do następnego ćwiczenia. Kładziemy się na plecach, głowa do góry, prawa noga ugięta, lewa wyprostowana i przekładamy piłkę pod nogą ugiętą na przemian. Raz, dwa, oddychaj, nie wstrzymuj powietrza. 10, jeszcze 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, i ostatnie ćwiczenie. Nogi w górze, lekko ugięte, piłka z tyłu. I dotykamy teraz piłką do stóp 15 razy. Raz. I wydech. 2, 3, 4, 9. Nie ciągnij głowy do klatki piersiowej, patrz w górę. 5, 4, 3, 2, ostatni, 1, ok. Ok, żeby bardziej efektywnie poczuć mięśnie waszego brzuszka, polecam wykonywanie tych ćwiczeń w 3 seriach. Na końcu chciałabym jeszcze dodać, że piłka znakomicie odciąża kręgosłup. To nie znaczy, że ćwiczenia są lekkie. Spróbuj sama, zobaczysz. Także to wszystko, do zobaczenia w następnym odcinku.